Szósta edycja TurboFana, jesień 2020. Jest z nami Maciek Banasek z FC Kebavity. Witam Cię serdecznie.
Cześć, cześć, witam.
Maciek, jesteś postacią stosunkowo świeżą, natomiast wszedłeś do naszej ligi przebojem. Nie da się ukryć, że bardzo szybko Cię zauważyliśmy. Zyskałeś miano w naszych oczach zawodnika kompletnego. Czy sam o sobie też tak mówisz, czy koledzy z drużyny też się tak spostrzegają? Jak Cię spostrzega pan menadżer, czyli Burak Çalhanoğlu? Powiedz troszeczkę.
Znaczy tak, jeżeli chodzi o opinię samego o mnie, to nigdy nie powiem o sobie, że jestem zawodnik kompletny. Jeżeli byś zapytał moich kolegów, to kategorycznie temu zaprzeczą. Ale jedyne, co mogę też dobrze, znaczy jedyne, co mogę sobie o sobie powiedzieć, to że mam ambicje do gry, tak? Nie chcę odpuszczać, każdą grę traktuję tak, żeby ją wygrać, więc to jest na pewno plus. A o resztę plusów, no zobaczymy, może boisko pokaże teraz.
No dzisiaj to będzie zabawa, także tam raczej nie kalibruj swoich umiejętności do tego, co dzisiaj się wydarzy, ale możesz być spokojny, na pewno jesteś postacią wyróżniającą się. Pytanie o zeszły sezon. Zajęliście prawie pierwsze miejsce,
Prawie, to jest dobre określenie.
czyli drugie i to w okolicznościach dosyć takich, może nie kontrowersyjnych, ale no było bardzo dużo emocji, tak? Mieliście mecz z FC Górką, był rzut karny, do którego podszedł Azamat i...
No i niestety nie trafił, tak? I wydawało mi się w sumie, że to jest pewny zawodnik, żeby strzelić. Niestety było inaczej. Wiadomo, jako cała drużyna żałujemy tego spotkania, bo w sumie cały wysiłek jakby poszedł na marne, bo wiadomo, że celowaliśmy zwycięstwo w tej ligi i tak naprawdę na 30 sekund przed końcem mieliśmy to wszystko jak na tacy, a skończyło się drugim miejscem. Oczywiście walka była do końca, możemy też być dumni z siebie, że nie odpuściliśmy żadnego meczu, ale jednak taki niesmak pozostaje.
Czyli drugie miejsce nie traktujesz jako sukces, tylko raczej jako niedosyt, no bo miałeś aspiracje na złoto.
Tak, mieliśmy jako cała drużyna aspiracje na złoto. Wiadomo, trzeba się też cieszyć też z drugiego miejsca, bo to jest jednak mimo wszystko podium. Wyróżniliśmy się, ale tak jak mówię, no była szansa na to mistrzostwo i wypuściliśmy ją z rąk. Ale też gratulacje dla tutaj zespołu Maćka Miękiny, tak, no bo oni też nie odpuścili tej walki o mistrzostwo, więc szliśmy w łeb w łeb i tak naprawdę wszystko rozstrzygnęło się w ostatniej kolejce, tak.
Okej, no cieszy też twoja postawa fair play, że pogratulowałeś rywalom, więc wszystko w tym sezonie się jeszcze może wydarzyć oczywiście.
No właśnie, chciałem zapytać o wspomnianego kolegę, o Buraka. Jest to pytanie niewygodne, także nie musisz być ani miły, ani szczery, od ciebie zależy, ale jak go oceniasz jako kapitana i menadżera zespołu?
No właśnie, ten uśmiech chyba może mówić wszystko, tak? Ale jak mogę się o nim wypowiedzieć? No na pewno ciężko chyba znaleźć drugą taką osobę, która tak bardzo wczuwa się w futbol i jakby w zarządzanie drużyną, tym bardziej w Lidze Szóstek, tak? Ale wydaje mi się, że to jest, wydaje mi się, że ja i też cała drużyna odbieramy go pozytywnie, bo trzyma to wszystko jakby blisko siebie, tak? Też dzięki niemu mamy to zaangażowanie i też rozwijamy się jako zespół, tak? Wydaje mi się, że ta osoba też jest niezbędna w naszej drużynie, tak?
Zdecydowanie, ja też miałem okazję kilka razy porozmawiać z Burakiem, no jest moim zdaniem super facet, na pewno odpowiednia osoba do zarządzania zespołem. I a propos zarządzania zespołem, stroje świeżutkie, jeszcze pachną.
Tak.
Czy wiesz może, kto stał za projektem stroju, jaka jest historia, czy jest nawiązanie do jakiegoś zespołu profesjonalnego, jak to wygląda?
Dokładnie tego nie wiem, ale wydaje mi się, że jest na pewno nawiązanie do Galatasarayu. A za projektem tych koszulek na pewno był stał Baris, no i Burak, tak, no bo Burak, wszystko co jest związane z Kebavitą, to musi przejść przez Buraka, tak, nawet pewnie kolor skarpetek musi przejść do akceptacji przez niego, tak.
Okay. Czyli taka trochę korporacja, nie?
Dokładnie, takie mamy mini korpo tutaj w Kebavicie, zgadza się.
Okej, więc mamy teraz sezon 2020-2021, dwie rundy, zaczęliśmy dopiero. Za wami pierwszy mecz. Jak oceniasz postawę kolegów na boisku? Czy uważasz, że jesteście przygotowani na to, żeby tym razem stanąć na najwyższym stopniu podium?
Wydaje mi się, że... Znaczy, czy jesteśmy przygotowani? Na pewno mamy ochotę na to, żeby stanąć na najwyższym miejscu na podium. Pierwszy mecz poszedł nam, no w sumie dobrze, tak, no bo wygraliśmy 7-2, ale patrząc na pozostałe drużyny, które grają z nami, no to każdy mecz będzie praktycznie walka o wszystko, tak, poziom będzie na pewno wyrównany. Ciężko jest mi się teraz wypowiadać, tak, bo jest dopiero początek, tak jak sam powiedziałeś, ale na pewno powalczymy o te pierwsze miejsce.
Zdecydowanie stawiamy was w gronie faworytów tutaj do walki o złoto, także no na pewno będzie bardzo ciekawie. Zmiana tematu na piłkę 11-osobową, także troszkę cię zaskoczę, ale reprezentacja Ligi Fanów nie jest ci obca. Kadra powołana na konsultacje jest bardzo szeroka, 50 paru zawodników. Czy widzisz siebie w tej reprezentacji? Jeżeli tak, to na jakiej pozycji? Czy bardziej jako jednego z liderów, czy zawodnika, który będzie pełnił jakąś określoną rolę? I co myślisz o samej inicjatywie startu reprezentacji Ligi Fanów w Okręgowym Pucharze Polski?
To zacznę od końca, jeżeli właśnie chodzi o samą inicjatywę, to dla mnie jest naprawdę coś na plus, że Rafał się tego podjął. Bo na przykład dla mnie, tak dla zawodników, którzy nigdy nie grali na pełnowymiarowym boisku po 11, jest to szansa, żeby się też spróbować. Ale widzę, że też Rafał się w to angażuje, liczy pewnie na nasze zaangażowanie w tym wszystkim, więc mogą wyjść tylko z tego same plusy, tak?
Mhm.
Gdzie widzę swoją pozycję? Jeżeli chodzi o to, to wydaje mi się, że środek pola. Na lewej, na prawej nie ma szansy, bo po 15 minutach pewnie musiałaby być zmiana, tak mi się wydaje. Ale czy widzę siebie w roli lidera? Na pewno nie. Widzę, że jest w kadrze kilku innych chłopaków, którzy są w stanie pociągnąć ten zespół po prostu ze sobą, ale no, na pewno chciałbym coś odgrywać w tej drużynie. Zobaczymy po konsultacjach, czy się dostanę. No i takie mam aspiracje, tak, żeby zostać już w tej wąskiej kadrze.
Super, no to potwierdzasz jakby słowa z początku naszej rozmowy, czyli ambicja przede wszystkim.
Dokładnie, dokładnie tak.
Środek pola rozgrywający, też dosyć odpowiedzialna rola, no, konstruktor akcji ofensywnych, też pewnie troszeczkę popracujesz w destrukcji, także to jest zdecydowanie musi być mocny punkt. Trzymam kciuki, żebyś tam się osadził i żebyś występował jak najwięcej. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, TurboFan, no zakładam, że oglądałeś poprzednie odcinki, wiesz jak to wygląda, wiesz czym to się je, czy któraś z konkurencji, którą mamy przygotowaną dla Ciebie, jest dla Ciebie szczególnie niewygodna, a czy któraś z nich sprawi Ci szczególną przyjemność? Jak myślisz?
<laughs> Trzeba zadać pytanie, która byłaby wygodna w ogóle dla mnie <laughs> z tej konkurencji. Niewygodna wydaje mi się, że żonglerka tą piłeczką tenisową, ponieważ no, nigdy wcześniej tego nie robiłem, też nie jestem jakimś mega technicznym zawodnikiem, <laughs> nie oszukujmy się. A na ambicji nie wyżongluję na pewno dużo, więc wydaje mi się, że to.
Okej. Tutaj Cię uspokoję, zawodnikom, których spostrzegamy jako naprawdę bardzo dobrych technicznie, czasami udawało się wyżonglować w okolicach 5, więc to na pewno nie musisz być...
To może pójdę na rekord w takim razie.
Może tak być, no nie przekreślaj swoich szans. Okej, w takim razie czas chyba zacząć. Życzę Ci powodzenia i jeszcze tylko żółwik z bramkarzem i możemy lecieć, tak? Także go.
Dzięki wielkie.
Maciek, mamy większość konkurencji za sobą. Przed nami konkurencja, w której można troszkę nadrobić punktów. Płachta, tak? Jest ona za nami, no, nowy krój, punkty te same. Czy widzisz siebie tutaj jako jednego z faworytów? Przyznam szczerze, że do tej pory no, nie było nikogo, kto by wszystkie trzy strzały trafił. Być może będziesz pierwszy.
Wydaje mi się, że niestety nie będę tą pierwszą osobą. Jeżeli trafię jedną na 3, to będzie naprawdę dobrze. Widząc po dzisiejszej mojej formie strzeleckiej, naprawdę bym się zaskoczył, jakbym trafił 3 na 3.
Słuchaj, na zachętę powiem tak, jeżeli trafisz przynajmniej jedną dwudziestkę, to jednorazowo dorzucimy 5 punktów w gratisie, także mierz w okienko. No i co? Ruszamy, powodzenia życzę.
Chciałem pozdrowić chłopaków z Good Team. Mam nadzieję, że wierzycie we mnie, że wyżongluję więcej niż 5. Idę na rekord.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jedziesz, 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 jedziesz. O, dobrze. Maciek, no jesteśmy po ostatniej konkurencji. Kręciołek. No widziałem, że tam po 10. obrocie już
Ciężary były straszne. <laughs> Ciężary.
nóżki były miękkie. No ale <laughs> najbardziej mnie rozbawił moment, w którym odszedłeś od piłki, tej, przy której się kręciłeś i taką stabilizację musiałeś.
<laughs> Musiałem. Ręce rozłożyłem jak samolot i wiesz, dopiero wtedy wiedziałem, że mogę strzelać, bo wcześniej nie było szansy.
Ale udało się, no trafiłeś do bramki, także nie każdemu się ten wyczyn udaje, także no tutaj gratulacje. Chciałem cię jeszcze zapytać, Liga Fanów cały czas się rozwija, tak? W tym sezonie 96 zespołów, 10 poziomów rozgrywkowych, no wygracie oczywiście w najwyższym. Natomiast wspominałeś mi wcześniej, że piłka 11-osobowa, no to nie do końca jest to, co do tej pory Cię spotkało, natomiast w szóstkach grałeś już sporo, więc na pewno inne ligi niż Liga Fanów są Ci znajome. Masz jakieś takie, powiedzmy, odniesienie co do jakości, co do ceny, jaką sobie życzymy, to jest za udział w naszej lidze. Biorąc pod uwagę jakość, jaką świadczymy, w porównaniu też może do innych lig, jak to widzisz?
No, wydaje mi się, że płacimy za małą składkę na taką jakość, jaką dajecie w lidze.
Dziękuję.
<laughs> A jeżeli chodzi o porównanie do innych lig, to wydaje mi się, że chyba z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że jesteście najbardziej taką profesjonalną ligą, jeżeli chodzi właśnie o tę grę amatorską, tak? Wszystko jest na najwyższym poziomie. Jeżeli chodzi o sędziów, to naprawdę ja nie mam żadnych zastrzeżeń, tak? Jeżeli chodzi o to, o waszą pracę też nie można mieć w ogóle żadnych pretensji. Wszystkie materiały, które tutaj taki kolega Karol Tajak organizuje, to są zawsze wysokiej jakości, chodzi o nawet zdjęcia, tak, czy jakieś inne materiały wideo, wszystko jest na czas publikowane. Sprawy organizacyjne zawsze są załatwione, więc jak najbardziej na plus. Cieszę się, że tutaj jestem.
Super, bardzo zawsze miło słyszeć takie słowa. Powiedz mi, czy ostatnie pytanie, czy w tym sezonie, oprócz tego, że Kebavita, no, chciałbyś, żeby zdobyła oczywiście mistrzostwo, czy mierzysz w jakąś nagrodę indywidualną, czy jednak stawiasz przede wszystkim na zespół, ale nie wstydź się powiedzieć, że chciałbyś jakąś statuetkę oczywiście otrzymać.
No jasne, że jeżeli dostałbym jakieś indywidualne wyróżnienie, to bardzo bym się z tego cieszył, ale chyba na pierwszym miejscu stawiam mimo wszystko, żebyśmy wygrali tę ligę, żeby ten poprzedni sezon jakby został nagrodzony pierwszym miejscem. Tutaj wiadomo, będzie ciężko, ale walczymy. Jeżeli jakaś nagroda indywidualna wpadnie, będę się mega cieszył.
A gdybyś miał się pokusić o określenie, jaka nagroda, bo mamy oczywiście strzelców, no nie posądzam, żebyś powiedział, że najlepszy bramkarz to jest coś, co mierzysz, ale być może jest jakaś statuetka, która szczególnie Cię interesuje.
Chciałbym, znaczy jeżeli chodzi o strzelców, to wiadomo, że mamy osoby o to odpowiedzialne za to w drużynie, ale jeżeli chodzi o asysty, wydaje mi się, że można powalczyć.
Super, no to wiesz, jest kombinacja kanadyjska, najlepszy asystent, także myślę, że coś dla Ciebie. Okej, wynik swoich poczynań dzisiejszych poznasz troszeczkę później, nie będę Ci teraz zdradzał. Też zachęć wszystkich serdecznie, żeby oglądali Turbofana, tam przekaż chłopakom. Z naszej strony na chwilę to obecną to wszystko. Także dziękuję Ci bardzo za zabawę, no i powodzenia w nadchodzącym sezonie.
Dzięki wielkie, pozdrawiam wszystkich serdecznie, którzy to oglądali i mi kibicowali. Grajcie w piłkę, cieszcie się tym i do zobaczenia na boisku.
Grajcie w piłkę. Dzięki.
Dzięki.